Wrzesień to miesiąc inauguracji sezonu artystycznego w wielu instytucjach kulturalnych w naszym mieście. W minioną niedzielę premierą Dnia Walentego z udziałem Anny Seniuk sezon rozpoczął Teatr imienia Juliusza Osterwy. Autorem Dnia Walentego jest rosyjski dramaturg Iwan Wyrypajew.
Dzień Walentego jest o życiu, o miłości, więc wydaje mi się, że do relacji tego emocjonalnego uczucia potrzebny jest tak mężczyzna, jak zarówno kobieta. A o tym jest ta sztuka, o spełnieniu marzeń, o zazdrości, o rywalizacji, o partnera.
Częstuj się. Częstuj się, Kolucha.
A co to jest?
No bliny, tort z blinów! No bierz, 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 nie krępuj się, no. No, twoje zdrowie, Wala.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
Na scenie obok Anny Seniuk pojawiają się gorzowscy aktorzy Beata Chorążykiewicz, Kamila Pietrzak i Paweł Caban. Sztukę Iwana Wyrypajewa wyreżyserował Tomasz Zygadło, polski reżyser filmowy i teatralny.
Nie chcę być taki aż bardzo banalny, ale nie ma takiej literatury, gdzie się mówi kocham cię, gdzie się używa słowa miłość. U Wyrypajewa to jest. I pomyślałem sobie, a dlaczego robić jakieś takie rzeczy, skoro przecież ludzie się kochają. To jest rzadkie uczucie, ale się zdarza, prawda? I to mnie urzekło.
Kiedy miałam 18 lat, pewnego dnia poznałam młodego człowieka, a potem pokochałam go mocno, tak mocno, że nie można było tego wytrzymać. <laughs> Ja zresztą kochałam go później, kiedy ożenił się z inną. Kochałam go nawet potem, kiedy umarł, 20 lat temu. Ja go kocham do dzisiaj. A w młodości to takie rzeczy sobie mówiliśmy, <laughs> że uwierzyć trudno. Flirtowaliśmy, no i cierpieliśmy obowiązkowo. Rodzice nie pozwalali nam się spotykać, a my głuptasy miejsca nie mogliśmy sobie znaleźć. A dzisiaj myślę, po co cierpieliśmy? Rodzice nie żyją, on nie żyje. Gdybyśmy wiedzieli, że to wszystko tak się skończy, to jakoś inaczej spędzalibyśmy ten czas.
Autor dramatu Iwan Wyrypajew jest współczesnym scenarzystą. Urodził się w 1974 roku, a Dzień Walentego napisał w 2001.
Mnie urzekło rzeczywiście w Wyrypajewie, że mówi o czymś, co jest ważne, jest proste i zapomniane.
No i chciałbym, żeby ktoś w Polsce czy w tym regionie świata pisał takie rzeczy, prawda? Bo te ostatnie kocham cię to właśnie było u Czechowa, to było u, nie wiem, u Szekspira, no jakiś czas temu.
Oj, tyle niebezpieczeństw wokół nas, a my?
A my? My jednak jesteśmy szczęśliwi. Kocham ciebie. Kocham, kocham, kocham!
Wyrypajew ma jeszcze jedną cechę, mianowicie on ma taki w podtekście krytyczny stosunek do tej kultury masowej, prawda, czyli do tych cywilizacji, tego, nie wiem, tańca z gwiazdami, jakbyśmy to nazwali, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Że jest coś ważniejszego. Często tam jest w podtekście, a nawet nie w podtekście, cytowany Czechow. Mi się wydaje, że bez Czechowa teatr w ogóle nie istnieje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc no to są takie rzeczy elementarne, no po prostu. Dlaczego się wstydzimy mówić kocham cię albo tęsknię za tobą i tak dalej. Tylko robimy jakieś sztuki o frustratach. Ta sztuka nie jest specjalnie wesoła, ale no, są tam komiczne elementy.
Dzięki roli Walentyny w Dniu Walentego wspaniała polska aktorka Anna Seniuk będzie teraz częściej gościła w naszym mieście.
Pani Anna jest u nas już na stałe, no ale jest w tym spektaklu, który będzie w repertuarze cyklicznie, co najmniej w miesiącu 4-5 razy będziemy grać to przedstawienie.
Ale to dopiero początek premier w Teatrze Osterwy.
Zawsze gdzieś tam od czasu do czasu pojawia się u nas współczesna literatura rosyjska. Chciałem już w tym roku jeszcze, żeby jeszcze w tym sezonie, w tym roku pojawiła się druga pozycja dla młodzieży, też poruszająca problemy, tutaj już społeczne problemy rodzinne, relacji między młodymi ludźmi a rodzicami. Troszeczkę przeniesiona w taki orwellowski klimat. Premiera jest w połowie października. Wcześniej pokazany spektakl na zakończenie sezonu dla dzieci, młodzieży, dla rodziców, spektakl napisany i zainspirowany niestety tragedią naszej koleżanki, dziewczyny młodszej, Magdy Piekarz, Przebudzenie i autorstwa Iwony Kusiak i Czarka Żomińskiego. I to jest tutaj w połowie września, więc takie trzy premiery mamy do listopada. W listopadzie wiadomo maraton teatralny przez tydzień. Gorzowskie spotkania teatralne, dopinamy już cały repertuar i potem prezent pod choinkę, Mikołaj, wiadomo, bajka. A w przyszłym roku chciałbym, żeby się pojawiła w tym sezonie Szekspir, żeby pojawiła się klasyka, żeby można było przybliżyć dramaturgię tak piękną, jakim jest Szekspir.
Zapraszamy więc wszystkich na spektakle do teatru. Każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. A będąc już w budynku teatru, warto zajrzeć do foyer, gdzie prezentowane są fotografie Ewy Kunickiej, które wykonała podczas trwania sceny letniej.
I want you to miss my touch. I want you to miss, want you.